Siemano, prosto z Manchesteru. Mamy trzy punkty, trzy brameczki, czyste konto. Po prostu Onana bohaterem, w ogóle działo się, naprawdę działo się. Mieliśmy emocje, mieliśmy bramki, mieliśmy kartki, mieliśmy rzut karny, po prostu mecz, na jaki wszyscy czekali. Zapraszam na odcinek. Tak naprawdę jednak powiedzcie szczerze, czy do momentu rzutu karnego byliście przekonani, że Manchester United da radę? Bo to, co nasza ekipa wyprawiała, to się naprawdę nie mieści w pale. To, co nam Diogo Dalot zafundował tam na lewej stronie, to jest po prostu masterclass. Jakie on tam <laughs> interwencje przeprowadzał, dribbling po prostu tam z nim jechał jak z furą siana. No ale Dalot koniec końców zalicza asystę, więc niby mecz pozytywny, ale to, co on wyprawiał w pierwszej połowie, to jakby już wszystkim powinno dobitnie pokazać, że on tam nie powinien grać. Nie powinno być po prostu takiej możliwości, żeby Diogo Dalot dalej piastował tą pozycję, żeby on był naszym lewym obrońcą, bo no to nie gra, to po prostu nie gra i nie działa. Ale to jeszcze zdążymy sobie pokrytykować i tak dalej, nie będziemy tutaj Dalota grillować. Komedię grał, ale ogólnie cały zespół wygrał. Daliśmy radę. Dla mnie Andre Onana jest po prostu bohaterem. On nam uratował dupę, bo ja uważam, że jeżeli byśmy stracili bramkę po tym rzucie karnym, no to nie, nic by z tego nie było. Podejrzewam, że nie dalibyśmy rady, może byśmy wywalczyli maksymalnie remis, ale na pewno siadłaby drużyna. Natomiast Onana, nasz szaman, dał nam tutaj takiego pozytywnego kopa. Dodatkowo jeszcze ta interwencja, gdzie właśnie tam Dalot był objeżdżany brutalnie, gdzie poszedł strzał po długim słupku. Naprawdę dzisiaj ręce może nie pełne roboty, bo też Southampton po tym, jak oni tak siedli mocno, nie robili takiego poważnego zagrożenia pod bramką Czerwonych Diabłów, ale ogólnie dla mnie to tylko dzięki niemu Manchester United wywozi trzy punkty. No i możemy się cieszyć, możemy się naprawdę cieszyć. Ja się cieszę. Mi to zrobiło bardzo dobry humor, dodatkowo jeszcze tam widziałem wyniki. No niestety fajnie niby, fajnie, że Liverpool przegrał i tak dalej, to jednak gdzieś tam, mimo że ja nie mam do nich takiej wielkiej niechęci, to jednak zawsze to trochę cieszy. Najgorzej, że sąsiad niebieski po prostu idzie po raz kolejny po tytuł. Ja mam nadzieję, że tylko ten proces, który się zaczął, sprawi, że tam lekko im dokręcą śrubę i może pozbędą się tej drużyny krętaczy i oszustów. Ale tu, tu nie o tym, tutaj o Manchesterze United. Nie jestem dzisiaj w jakiejś takiej mega formie do nagrywania fizycznie, jestem bardzo zmęczony. Jest, ale mówię, nie no, muszę nagrać, bo powiedzą, że ja tylko nagrywam, jak oni przegrywają i krytykuję. A chciałem dzisiaj pochwalić, mimo że ogólnie gra nie powalała mnie i byłem bardzo rozczarowany. Szczerze to w pierwszej połowie myślałem, że naprawdę w pizdu to wyłączę Zwłaszcza, że miałem tam pewne rodzinne obowiązki, ale udało mi się w końcu obejrzeć mecz. I wiecie, trzy zero, jak tu się nie cieszyć z trzy zero? To trzeba naprawdę dużo mieć takiej niechęci i chyba złej woli, żeby się z takiego wyniku nie cieszyć. Marcus Rashford z przełamaniem, zdobyta bramka. Jak mnie to ucieszyło, jak Rashford strzelił. W ogóle ja oglądałem tego gola jadąc samochodem na telefonie. Ale to jakby nieważne. Bramka Rashforda, cieszy mnie to bardzo, cieszy mnie to, że Rashford niby trenował indywidualnie w trakcie tej przerwy reprezentacyjnej. Ja uważam, że Rashford, on nie musi ulepszać swojej formy fizycznie, tego wszystkiego, czucia piłki, tego, bo on to ma, po nim jest to widać. On potrzebuje popracować tu, nad głową bardziej. I z niego nadal może być piłkarz, z którego my będziemy mieli pociechę, który będzie twarzą tego projektu. Co mnie martwi, no to nasz nowy napastnik. O ile w małej grze on wygląda super, po nim widać technikę, to, że on potrafi zagrać z pierwszej, kontrola, takie opanowanie, natomiast to, co on wyprawia pod bramką, jakie on marnuje sytuacje, to naprawdę myślę, że Milik by się nie powstydził. Myślę, że Arkadiusz Milik spokojnie może sobie z naszym Zirkzee tutaj przybić pionę, bo to podobny naprawdę poziom komedii piłkarskiej, jeżeli chodzi o napastnika. Ja mam wrażenie, że to może dużo lepiej działać z Hojlundem, jeżeli Zirkzee będzie takim wolnym bardziej elektronem, a Hojlund będzie tą naszą dziewiątką, myślę, że to może się sprawdzić trochę lepiej. I szczerze mówiąc, ja chętnie bym coś takiego zobaczył, bo jak ja widzę, jak gra Bruno Fernandes, to jestem po prostu zażenowany. Tak wiem, on miał asystę i wielu z nas nie wyobraża sobie tego klubu bez Bruno Fernandesa, ale to, jaką on prezentuje formę, jakie niedokładne podania, ile strat, jaki on jest wolny, naprawdę widać, że Bruno jest pod formą. No i to odbija się po prostu na całej drużynie. Niestety Manchester United jest w dużej mierze u niego, od niego uzależniony. No i to wszystko pokazuje, jak wygląda. Ja też obawiałem się dzisiaj o Christiana Eriksena dosyć mocno. Uważałem, że będą duże dziury w środku pola. No i działo się w tej pierwszej połowie, do, te, do momentu tego rzutu karnego to naprawdę źle to wyglądało. Sporo było strat, brak takiej kontroli. Pozwalaliśmy naprawdę tam jechać, szczególnie tą prawą stroną. Nie było, tam nie było zero pomocy ze strony Eriksena. Ale ogólnie piłkarz o takim bardziej profilu, z takim panowaniem nad piłką, z takimi podaniami i wizją w środku pola Manchester United moim zdaniem by się przydał. Ja bardzo często to powtarzałem, że Manchesterowi United oprócz defensywnego pomocnika jest potrzebna taka ósemka z prawdziwego zdarzenia, która przytrzyma, rozegra. I Eriksen to pokazuje. Eriksen to pokazuje, że ktoś taki by się właśnie przydał też w Manchesterze United.
Zgubiłem trochę myśl. No ale jedziemy, jedziemy jakby dalej. Ogólnie dzisiaj Manchester United pod wieloma względami mi się podobał. Podobało mi się to, jak próbowaliśmy napędzać akcje ofensywne do pewnego momentu. No bo już w drugiej połowie to, jak wyglądał Manchester United, to naprawdę nie chciało się całkowicie oglądać. Nuda była na tym boisku, ale to też zasługa Southampton, bo oni nie bardzo się starali cokolwiek zrobić. Ja mam wrażenie, że pod koniec tylko Garnacho się jeszcze tak naprawdę starał i próbował coś pokazać, ale nie mam mu się co dziwić. Kolejny mecz zaczyna na ławce rezerwowych, wchodzi, wchodzi dopiero w drugiej połowie. Strzela bramkę, odwdzięcza się nam, przy której asystuje Dalot i jeszcze zagrywa do Dalota Casemiro. W ogóle jakie kombo. Casemiro podaje pięknie do Dalota. Fuh, ten do Garnacho, Garnacho pod ladę. No i mamy trzy zero, zamyka jakby mecz. Wiem, że ten odcinek jest taki, wiecie, chaotyczny, ale to tak jak u mnie bywa, nie? Także ja jestem ogólnie zadowolony z tego meczu, naprawdę. Ja się cieszę, że zdobyliśmy trzy punkty, wygraliśmy trzy zero. Chociaż ja mały minus tutaj, wiadomo, stawiam przy tym Zirkzee. Przy Dalocie to jakby w ogóle, wiecie, to nie jest mały minus, to jest wielki błąd i wielka porażka. Natomiast no musi być ten napastnik, musi być do cholery jasnej ktoś, kto będzie strzelał te bramki i wykorzystywał takie sytuacje, gdzie ma piłkę na drugim czy trzecim metrze i on jakieś farfocle posyła. Ja wiem, że to podanie Eriksena nie było może idealne i on tam na wślizgu jechał i ledwo co trącił tą piłkę, ale to jest kolejna taka sytuacja, gdzie Zirkzee jest blisko, ale niewystarczająco, żeby zdobyć gola. Udał mu się ten jeden farfocel z Fulham, no a tamtej pory już nawet takie rzeczy mu nie wchodzą. I o ile, ja mówię, piłkarsko on naprawdę wygląda dobrze, dużo lepiej niż Højlund pod tym względem. Jakby ich połączyć w jednego, to by był napastnik po prostu świetny. Jakby Højlund też strzelał, nie wiadomo ile. No ale jakby myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jednak wesoła twórczość w obronie, jaką ja widziałem na początku meczu, mnie... Rozumiem w pełni to, że ludzie zachwycają się De Ligtem po tym meczu, bo on naprawdę wyglądał solidnie, ale raz jak tam on dał się objechać. Ja mam w ogóle takie wrażenie, że obrona Manchesteru United nie ma takiej możliwości, żeby w jednej akcji, czy jakby na przestrzeni połowy, cała czwórka grała solidnie dobrze. Jeden jest tutaj, a drugi będzie tutaj. Jeden gra naprawdę super przez chwilę, a drugi robi po prostu kabaret i oni się tak wymieniają. Jak Dalot robi paździerz, no to załóżmy De Ligt czy Martinez potrafią to ogarnąć. Chociaż tam sytuacja, gdzie ze skrzydła został Dalot minięty i się zatrzymał, czekał na Martineza, Martinez się patrzył, też nic nie robił. To też mocny taki, mocny to był taki akcencik położony na tym, jak wygląda gra obronna Manchester United, która nadal, ja uważam, że to jest taka radosna twórczość trochę.
I w dużej mierze w tym meczu zawdzięczamy Onanie, że my po prostu byliśmy w grze, że, że byliśmy w stanie utrzymać czyste konto. De Ligt oczywiście z bramką. Super sprawa, to jest, to jest pozytywne, jeżeli obrońcy strzelają gole. Ja nie wymagam tego od stoperów, żeby oni zdobywali bramki, ale fajnie, że się udało. Może jemu to da też takiej trochę pewności, bo to zawsze jest taki miły, miły kop dla, dla piłkarza. Jednak no ja nie zgadzam się z tym, że był on zawodnikiem meczu. Tak jak mówiłem, dla mnie tutaj M V P jest zdecydowanie Andre Onana, bo tylko dzięki niemu Manchester United wygrał. Ja uważam, że my nie strzelilibyśmy trzech bramek, gdybyśmy stracili gola. Zwłaszcza z tego rzutu karnego, który oczywiście sprokurował Dalot. W ogóle ten odcinek mógł być tylko jemu poświęcony, bo to, ile on tam narobił baboli, jak on źle wygląda na tej lewej stronie, to naprawdę można pisać taki podręcznik, jak się nie powinno grać w piłkę, jak się nie powinno ustawiać, jak nie powinno się reagować. No ale to nie jest też do końca jego wina, on nie jest lewym obrońcą i tutaj fajnie, że Mazraoui wygląda dobrze na tej prawej stronie. Ludzie mówią, że to jest upgrade w stosunku do Arona Wan-Bissaki, oczywiście, ale to jest też upgrade do tego, jak wyglądał tam Diogo Dalot przez ten cały czas. Natomiast no my musimy pomyśleć o jakimś lewym obrońcy. I tutaj dla mnie cały czas ja będę się uparcie czepiał, że Harry Amass powinien dostawać swoje szanse. W ogóle to jest też kolejny taki mój zarzut tutaj do tego meczu i do Erika ten Haga przede wszystkim, że wiecie, koniec meczu, my mamy spokojny wynik, a wchodzi na przykład Evans. Dlaczego na ławkę nie są brane chłopaki z akademii? Dlaczego Whitley nie dostał szansy w tym meczu? Był na ławce, mógł wejść sobie. Nie rozumiem zupełnie tego. A w ogóle też taka ciekawa, ciekawa sytuacja dzisiaj ze zmianami, jak Rashford był po prostu beznadziejny przez wiele meczów, tak pruł do końca, ciągle grał. Jak dzisiaj Rashford się przełamał, no to Ten Hag go zmienił, wpuścił za niego Garnacho. Nie rozumiem zarządzania składem przez Erika ten Haga. Naprawdę nie jestem w stanie tego pojąć, co kieruje tym facetem, co go jakby zmusza do tego wszystkiego. Ale obronił się, obronił się, bo nie oszukujmy się, jeżeli dzisiaj by nie pykło z tym, z tym Southampton, to ja <laughs> uważam, że to jego posada już wisiałaby naprawdę na włosku, ale obronił się, wygrał trzy zero, ma prawo mówić, że proces trwa i idzie w dobrym kierunku, że klub jest w przebudowie. Znowu, nadal, wciąż. No, ale okej. Nie wiem, nie wiem jak, jak inni reagują na to spotkanie. Ja mam wrażenie, że wiecie, musimy się cieszyć nawet z takich małych rzeczy, mimo że ta gra może nie wyglądała idealnie. Ja pamiętam, jak wyglądał mecz z Fulham, którym, po którym ludzie byli w bardzo wielu momentach naprawdę zachwyceni Manchesterem United, że ten klub się zmienił, że już idziemy na lepsze, że widać progres. Nie, ja tu nie widzę progresu, ja nie widzę tu progresu, ale cieszę się z tego wyniku, cieszę się, że wbiliśmy tego trzeciego gola, że wyrównaliśmy nasz bilans bramkowy na zero, że nie jesteśmy na minusie, bardzo mnie to cieszy.
Nie wiem, czy my się nawet nie zrównaliśmy golami z Erlingiem Haalandem. Bardzo możliwe. Ale naprawdę, naprawdę mamy trzy zero, wiecie. Przy średniactwie Manchesteru United, przy naprawdę takiej przeciętności, wygrana trzema golami, z kim by to nie było, to jest powód naprawdę, może nie wielkiego świętowania, ale do tego, żeby się tym wszystkim cieszyć, żeby pochwalić tych chłopaków. Szkoda, że oni tak nie przycisnęli, że oni nie podkręcili tej śruby im w drugiej połowie tak, żeby strzelić jeszcze jedną, a może dwie bramki. Spróbować naprawdę to Southampton tak dojechać, wiecie. Umówmy się, drużyna, która ma na środku stopera reprezentacji Polski, to nie może być dobra drużyna. I ja uważam, że tu można było wygrać troszeczkę wyżej. No i to są, to są jakieś tam moje zarzuty, ale ogólnie fajny mecz. Działo się, działo się. Stevenson, Stevenson, Stevens, Stevens. No faul na Garnacho po prostu bardzo dobrze, niech sobie posiedzi teraz trzy, trzy kolejki, bo atak w ogóle wślizgiem na kolano, to, to dla mnie to jest, to jest nie do wytłumaczenia, jeszcze zaskoczeni wszyscy, że dlaczego czerwona kartka, no ludzie. Jak on może, co on oczekiwał, że to sorry, wiecie, gramy dalej, jest git. No nie no, beznadziejny, okropny faul, dobrze, że Argentyńczykowi nic się nie stało. Ogólnie Ten Hag, wiecie, tutaj zachowuje, rotuje, wymienia stoperów, żeby stoperom się nic nie stało. Dziwne to trochę, bo trenerzy zazwyczaj, wiecie, stoperzy są najmniej rotowani ze wszystkich. U nas twardo w każdym meczu Ten Hag zmienia głównie obrońców. Kobbie Mainoo pruje całe mecze od początku do końca. Ciekawe, jak bardzo daleko tak zajedzie. No, moim zdaniem to nie jest dobry pomysł. Ale no Ten Hag teraz się będzie bronił. Teraz się oczywiście obroni, no bo wygrał. Wygrał trzy zero. Widziałem tam jakąś krótką wypowiedź, że karny był momentem przełomowym. No oczywiście, to nie ma się co oszukiwać. Nie ma się co oszukiwać. Myślę, że każdy trzeźwo myślący fan to samo powie, że ten karny mógł naprawdę odmienić ten mecz całkowicie, bo z zero zero jakbyśmy dostali jeden zero w pierwszej połowie, to mam wrażenie, że siadłoby mocno morale i wszystko, a tak to zostaliśmy mocno podbudowani i widać nawet było, że Manchester United trochę ruszył, że oni się wzięli trochę w garść. To był taki, mam wrażenie, kubeł zimnej wody, bo do tego momentu oni chyba totalnie nie ogarniali. Naprawdę to Soton ich tam gniotło. Fajnie Southampton wygląda. Kibice ich drużyny mogą być zadowoleni z tego, jak oni grają, no ale niestety jakość tych zawodników no nie pozwala na takie granie na dłuższą metę. Oni skończą brutalnie zweryfikowani przez większość zespołów z ligi, jeżeli będą tak się prezentować. No i po prostu polecą, no bo jak Manchester United ma wesołą twórczość w obronie, to to, co pokazuje Southampton, no ale ja mówię, jak opierasz swoją grę na Janie Bednarku w obronie, no to sorry.
Ta para stoperów przyjęła dziewięć bramek od Manchesteru United. To chyba mówi wszystko o jakości przeciwnika, z jakim my się mierzyliśmy, nie? Także tylko Southampton, ale jest trzy punkty, trzy do zera. Czyste konto, Andre Onana bohaterem, wreszcie go mogę pochwalić. Takiego Andre Onana ja chcę oglądać, który reaguje, który wychodzi. Gdzie jest piłka stykowa, on na nią idzie, nie boi się, nie waha, nie skacze jak pajac w tym miejscu, tylko naprawdę żyje na tej bramce. Jeszcze niech on te swoje podania uruchomi i naprawdę będziemy mieli pociechę z bramkarza. Stoperzy niech się trochę ogarną, bo zagrali solidnie, ale to trzeba grać stabilnie cały mecz, nie pozwalać sobie na błędy. A widzę jakieś tam światełko w tunelu, że ten projekt cały może ruszy, chociaż ta taktyka nie uwala. Moim zdaniem ta taktyka jest bardzo błędna, bo my oddajemy inicjatywę po prostu każdej drużynie i my jesteśmy jakby, wiecie, my reagujemy dopiero na to, co przeciwnik zaproponuje. No ja bym jednak chciał, żeby to przeciwnik musiał reagować na to, co Manchester United zaproponuje. Dzisiaj Manchester United zaproponował swoim rywalom trzy gole, nam dał trzy punkty, zadowolenie na resztę dnia. Dajcie znać, jak ten mecz wam się podobał, jakie są wasze opinie, kto waszym zdaniem jest bohaterem tego meczu. Ogólnie jak zawsze podyskutujmy sobie w komentarzach. A teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!